Witam Państwa bardzo serdecznie, z tej strony Oliana. Przychodzę z rozkładem tygodniowym dla zodiakalnego lwa i będzie to obejmowało jedenasty siedemnasty listopad. Moje drogie lwy, ja już tutaj widzę karty dla Was rozłożone i teraz przechodzimy do interpretacji. Przede wszystkim zaczynacie w przyszły tydzień z energią Króla Powietrza. I to jest tak, albo Wy się od kogoś odcinacie, albo ktoś odcina się od Was. Są tylko i wyłącznie dwie możliwe opcje. I teraz z racji tego, że tutaj Król Ziemi stoi obok, to albo jeżeli to jest karta osobowa, to odcina się być może od Was jakaś panna, byk lub koziorożec, jeżeli macie w swoim tutaj otoczeniu, ponieważ Król Ziemi to jest trygon ziemski, jest to panna, koziorożec bądź byk. Natomiast jeżeli ta karta dotyczy Was, że to Wy się od czegoś odcinacie, to tutaj ta karta będzie dotyczyła tylko i wyłącznie Waszej sfery finansowej, która będzie niezwykle udana w przyszłym tygodniu, tak? Więc moi drodzy, będziecie mieć tak zwany dotyk Midasa, będzie to jak gdyby sypnięcie możliwości finansowych z góry, tak? Dla Was, jeżeli, jeżeli w tej karcie jesteście Wy, bo jeżeli ktoś się od Was odcina, to to będzie znak panny, bliźnięta, koziorożec, e, przepraszam, byk, koziorożec albo panna. Przechodząc następnie do dalszej do dalszego ciągu rozkładu, widzimy, że pojawia się w Waszym życiu być może ktoś nowy, tak? Paź wody, ale niekoniecznie nowy, ponieważ karty oznaczają też osobę jako nową, tą, która wraca z przeszłości po dłuższym czasie, tak? Jak nie było jej dłużej w Waszym życiu, to karty również odczytują taką osobę jako nową. Więc ten paź wody mi mówi, że albo ktoś do Was gra, wraca z przeszłości, albo po prostu w Wasze życie wchodzi ktoś nowy. Z tym, że tak, moje drogie yy, lwy, ja tutaj od razu przy tej nowej osobie widzę ósemkę powietrza, więc Wy być może nie jesteście zdecydowani na to, czy z tą osobą w ogóle cokolwiek zaczynać, ponieważ ósemka powietrza to jest, yy, że tak powiem, znaczy generalnie jest to karta yy, komunikacji wszelkiej, tak? Natomiast ja w tym momencie widzę, że yy, Wy nie tutaj, że tak powiem, no nie jesteście przekonani, żeby z tą osobą zacząć w ogóle jakikolwiek kontakt, tak? Czy z osobą z przeszłości, czy z osobą nowo y, poznaną. A dzieje się to tak tylko i wyłącznie dlatego, że jest koło fortuny, czyli być może, jeżeli jest to osoba z przeszłości, która chce wrócić, to być może jest to wyrównanie energetyczne, wyrównanie karmiczne, losowe, ponieważ koło fortuny mówi mi o tym, że y, zadzieje się coś, co miało się zadziać odgórnie. Wy na to wpływu, moje drogie lwy, w przyszłym tygodniu za bardzo nie macie, ponieważ to jest narzucone z góry, tak? Więc tak się prezentuje rozkład dla lwa. Tak jak powiedziałam, jest tutaj odcięcie się kogoś bądź wasze od kogoś. Jest tutaj albo osoba z, z trygonu ziemi, od której, która się odcina od was, albo po prostu, moi drodzy, to wy się odcinacie od kogoś i tutaj Król Ziemi wtedy będzie oznaczał jak gdyby dobrą passę finansową. Tutaj pojawia się jakaś nowa osoba, z tym, że ja tutaj widzę jeszcze jedną rzecz. Ta osoba z przeszłości, która wraca, również może być spod znaku Panny, ponieważ teraz przyszło mi do głowy, że yy, znaczy tutaj dostałam teraz taki sygnał, że również może być osoba wracająca spod znaku yy, Trygonu Ziemi, tak? Byk, Panna albo Koziorożec. Natomiast tutaj dalszy ciąg jest taki sam, że nie jesteście zdecydowani na to, żeby w ogóle tą osobę jak gdyby ugościć, albo po prostu, jeżeli jest to nowa osoba, żeby z nią wchodzić w jakiekolwiek relacje. No bo jest to, że tak powiem, odgórne wyrównanie karmy bądź wyrównanie energetyczne między Wami. I tak się prezentuje, moje drogie lwy, dla Was rozkład. Będzie się działo, natomiast powiem szczerze, że w każdym znaku jest zróżnicowanie, więc mam wrażenie, że po prostu ten listopad jest niezwykle takim ciężkim, będzie ciężkie, ciężkie energie, zróżnicowane energie, no i niestety, no ale trzeba to przejść, tak? Listopad z założenia jest ciężkim miesiącem, ponieważ mamy nie dość, że święto zmarłych, to później te energie, że tak powiem, jeszcze krążą, tak? Niekoniecznie fajne energie, takie obciążające, takie yy, no, no niefajne, no umówmy się, niefajne energie. Dobrze, drogie lwy, to był rozkład dla Was. Pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia. Oliana.